Dzień dobry, czy są czerstwe bułki? Tak są. To po co tyle pieczecie? I to mi przypomina anegdotę z mojego kolegi, który szedł do sklepu i kolega z pracy powiedział, to kup mi salami 30 deko. No dobrze, w porządku. Idzie do sklepu, kupuje tam z poemie jeszcze te wszystkie swoje artykuły. No i mówi jeszcze 30 deko salami. A ta pani się go pyta, ale pokroić panu czy w jednym kawałku? A jak pani będzie wygodniej? No wygodniej będzie w jednym kawałku, to proszę mi pokroić. Wiesz, że słuchacze nas nie widzą i trzeba powiedzieć, że Vienio jest w studio.
Kto przyszedł? Jest.
Mozilla Brazilla, witam was wszystkich, cześć.
Cześć. I właśnie akurat jesteś na temat.
Może byśmy ułożyli diss na Wienia?
Ach ty! Słuchajcie,
Wiesz co, Jezu, to z nazwiskiem może coś by trzeba by było
Więcławski, no myśl, myśl,
Może. Myślmy.
pokombinować.
myśl, migała, myśl.
Słuchacze może pomyślą. Słuchacze, podrzućcie jakiś pomysł.
Ej, zdisujcie mnie, błagam was.
Tak, na Piotra Więcławskiego. Tarnowskie Góry 2013, stąd nadchodzi diss właśnie. Vienio, myślisz, żeś szpenio, lecz dojadę cię jesienią, gdy pogody się zmienią. Na razie tu stoję, akordeon stroję, on nabij bity, pojadę wszystkie twoje płyty, twój fort będzie zdobyty i nie powstrzymasz tego, jak nie dam rady tam, to pojadę cię z kolegą. Pi, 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 to przekleństwa muszą być. Kopnę cię w żyć i nie będziesz mógł się skryć. A ja dalej tu stoję, gotów na podboje. Pojechałbym ci starą, ale trochę się boję. Więc see you on October. Możesz głosić żałobę. Oj, oj, bo skiśniesz podle, nawet za ciebie się nie pomodlę. Słabe ryby, słabe bity, to twoja tendencja. Nie chcę cię obrażać, lecz sam wiesz, taka disu konwencja.
Już nie mogę.
Nie pozdrawiam, bo hejt na pierwszym miejscu stawiam. On poziomem sięga rys. Jakie życie, taki dis.
Nie jestem królem beatboxa. A jeszcze...
Tymczasem... No, nie, bo Rafał nam chce już poderżnąć gardła, jeśli nie przestaniemy gadać.
A ja tylko chciałem powiedzieć, że czarownice nie noszą majtek, żeby lepiej się trzymała miotła. Ale nie zdążę tego powiedzieć.
Nie rozumiem tego dowcipu. Nie zdążyłeś tego powiedzieć.
Dzień dobry, Krzysztof Zieliński. Ja reprezentuję Ruch Obrony Powstańców i chciałem... Czy z panem Pawłem Kukizem rozmawiam?
Tak?
Ja chciałem się dowiedzieć, co pan sądzi o tym filmie, który teraz wychodzi, Kamienie na szaniec. Czy...
Pana, ja panu proponuję, żeby pan nie dzwonił z tego telefonu, bo wie pan, to się numer wyświetla, można go namierzyć i tak dalej. No, wie pan, jak to jest.
Jasne, ale będzie pan szedł na ten film o kamieniach na szaniec, czy nie?
Najpierw, proszę pana, pójdę pod 519, a potem zobaczymy.
Dobrze, ale obejrzy pan film Kamienie na szaniec, czy...
Powiedziałem panu.
A nie oburza pana to, że tam są pokazane sceny seksu powstańców?
Ja panu pokażę prawdziwy seks, proszę pana.
Tak więc nie wiem, czy to nie była jakaś tam groźba, czy to było bardziej zachęta do miłości. No bo jaka osoba wywołuje największe, najgorętsze emocje w parlamencie tej kadencji obecnej? Jak ci się wydaje?
Stefan Niesiołowski.
No nie, moim zdaniem to jednak jest Anna Grodzka. Dlatego, że Anna Grodzka jeszcze niedawno była panem Krzysztofem.
No tak, tak. Krzysztofem Bęgowskim. Zresztą Korwin-Mikke mówi, Krzysztof Bęgowski, proszę pana. No bo nie ma co już przedłużać, nie ma co już gadać. Teraz przed wami. To w ogóle zerwie wam czapki z głów. A my mówimy już wam pa. Marek Jurek przed wami.
Pa, trzymajcie się.
Hej, pa, pa.
Do usłyszenia.
Pa, pa, Marek Jurek. O, to będzie materiał teraz.
Halo?
Dzień dobry, kłaniam się panie pośle. Mikołaj Janusz, Rock Radio.
Dzień dobry.
Dzwonię do pana z programu pod tytułem Pytanie na śniadanie. My przygotowujemy się do programu o konfliktach. Słyszy mnie pan? Panie...